Raz, dwa, trzy, remont na 5 piloci. Tomaszu, czy mnie słyszysz?
Remont na 5, to ja, pilot Tomasz, słyszę cię świetnie.
Czy jesteś gotowy na dzisiejszy odcinek?
Myślę sobie, że możemy dać start i startujemy remont na 5, pokój dla pilotów.
Tu wieża lotów, remont na 5 dla pilotów. Proszę o pozwolenie na lot.
Piękne miasto Mielec pozwala na lot!
Tomek jest tak ciekawy samolotów i miejsca, w którym jest, że nie czekając na mnie poszedł porozmawiać z Piotrem.
Jesteśmy w tej chwili w hangarze. Opowiedz mi o tych samolotach, bo jesteśmy w Mielcu. Miasto jest w zasadzie historyczne. Samoloty, jak widzę, są wojskowe, historyczne. I jest jeszcze fundacja.
One wyglądają jak wojskowe i rzeczywiście te samoloty latały przez wiele lat w wojsku. Na tych samolotach to są samoloty TS-11 Iskra. Wyszkoliło się kilka pokoleń polskich pilotów. Iskra to jest samolot, który jest pierwszym tak naprawdę samolotem zaprojektowanym i wyprodukowanym w Polsce. Konstrukcja ma już ponad 60 lat. Został przez nas odbudowany, to duże słowo, doprowadzony do stanu lotnego, bo te samoloty były kompletne, jakie otrzymaliśmy. Fundacja Biało-Czerwone Skrzydła to taki, można powiedzieć, ciekawy twór mój i kolegi Jakuba, który tak naprawdę powstał z pasji do lotnictwa. Celami statutowymi fundacji jest odbudowa odbudowa samolotów. Dla nas samoloty mają latać, a nie stać gdzieś na pomnikach, gdzieś stać zapomniane w kącie hangarów. TS-11 bis DF, czyli ta literka F oznacza to, że samolot jest wersją foto, czyli można powiedzieć szpiegowską. Ma ukryte kamery pod samolotem. Z tyłu siedział operator i podczas lotu mógł robić zdjęcia wybranym celom.
A opowiedz mi jeszcze o tej dużej maszynie, która stoi tam na końcu. On jest największy z tych samolotów tutaj.
On jest największy. No może przejdziemy do tego samolotu. I-22 Iryda. Samolot, który również został zaprojektowany i wyprodukowany w Polsce, w zakładach w Mielcu, w mieście, w którym aktualnie jesteśmy. Zarówno Iskra, Iryda to są samoloty, które zostały wyprodukowane w Mielcu, no w mieście, gdzie no większość samolotów była produkowana.
A opowiedz mi jeszcze o tym samolocie.
Antonow An-2, pan samolot, jak go nazywają piloci, również produkowany w Mielcu. To jest taka ciekawostka, największy jednosilnikowy, dwupłatowy samolot na świecie. Do tej pory nie wymyślono większego.
Jednosilnikowy,
Tłokowy jeszcze dodam, tak, bo z silnikiem tłokowym, a nie odrzutowym, więc w 17 przeszedł generalny remont, czyli przepłótnienie tego samolotu, bo ten samolot jest w części kryty też płótnem. Jak sobie sprawdzimy na skrzydłach, to jest po prostu miękkie. Krawędź natarcia, tak to się nazywa ładnie na skrzydle, jest kryte blachą, natomiast pod spodem, jak już poczujecie, to jest płótno.
A powiedz mi jeszcze, ilu was tutaj pilotów działa?
W tym momencie, jak szybko policzę, to mamy 3, 7 pilotów, 4 lata na samolotach. No, my się generalnie zamieniamy tymi samolotami. Więc mamy 7 pilotów i mnóstwo osób, które są zaangażowane w działalność fundacji, przychodzą, pomagają. Zawsze jak latamy, jest bardzo dużo osób tutaj z Mielca głównie, które i pomagają, robią zdjęcia i po prostu spędzają czas w hangarze.
Super, no to już wiem, po co tutaj jestem, dla kogo tutaj jestem, w związku z tym zrobimy wszystko tak, żeby było Wam możliwie jak najwygodniej odpoczywać, żebyście mogli bezpiecznie latać i cieszyć ludzi swoim widokiem i widokiem tych fantastycznych maszyn. Bardzo Ci dziękuję.
Super, dzięki.
Widzę, że Tomek minął się z powołaniem i chciałby zostać pilotem, ale to nie takie proste. Zresztą zobaczcie, jakie testy trzeba przejść, żeby być pilotem. Wiesz co, powiem ci szczerze, ja to chyba się nie nadaję na takiego pilota.
Wiesz co, a mnie pociąga awiacja jednak, wiesz, tak.
Tak, ale ty wyglądasz jak prawdziwy pilot.
No ty też.
No nie, ja nie do końca, nie czuję się w tym dobrze.
Ale ja myślę sobie, wiesz co, że jakby latanie lataniem, ale przede wszystkim remonty.
Remonty. Tu wchodzimy teraz do tych pomieszczeń. Pierwsze pomieszczenie, zobaczymy, jak to wygląda. Śmiało proszę. Tu chciałbym, żeby był taki pokój do odpoczynku.
Kanapy, telewizja, czy hamaki, wiszące łóżka, w ogóle szympansowanie.
Nie, ja bym wolał taki odpoczynek łóżkowy, tak? Czyli są łóżka, jak przychodzisz, wiesz, przylatują piloci, odpoczywa, przebierają się, przychodzą, muszą przenocować. I do tego tak, sobie pomyślałem, że tak, jakaś kanapa, jakiś stolik.
No i do tego potrzebna jest nam ekipa. Ewa, która nam to zaaranżuje.
Dobra, czyli łóżka, kanapa, stolik. Widzisz ten widok?
Widok jest przecudny, <laughs> widzę, no właśnie jest widok bez widoku. Po to mam architektkę, żeby się wykazała, no.
Dobra. W powietrzu człowiek czuje się wolny. Jak widać, Piotr to urodzony pilot. Ale wróćmy na ziemię i zobaczmy, co Ewa i Tomek wymyślą w pomieszczeniach, które będziemy remontować.
Jestem z Ewą w pokoju dla pilotów. No i teraz wyobraźnia Ewy, moje sugestie stworzą właśnie tę niesamowitą przestrzeń. Musimy tutaj zaaranżować.
Miejsce do wypoczynku oraz miejsce do spania.
Piloci to mali chłopcy, którzy bawią się samolotami. Dorośli mężczyźni nie mogą mieć wąskich łóżeczek, tylko raczej no taką klasyczną 90.
A 90 się tutaj spokojnie zmieści, nie będzie kolizji z parapetem.
Idealnie. I ja bym dał jedno łóżko piętrowe tutaj, na tej ścianie.
Jedno na tej ścianie.
I wtedy mamy tę całą przestrzeń do zaaranżowania jako miejsce wypoczynkową.
Przestrzeń wypoczynku. Musimy się jeszcze zastanowić, co z tym sufitem zrobimy, bo ten sufit to jest taki sufit biurowy typowy.
Słuchaj, to jest dramat. Znaczy, nie może być ten sufit, dlatego że przy takim suficie nigdy nie uzyskamy właśnie atmosfery takiej intymnej, wypoczynkowej, tylko zawsze to będzie poczekalnia i biuro.
Bezwzględnie. Wypoczynku.
No tak, wizja Ewy i Tomka w teorii jest bardzo ciekawa, ale to tylko teoria. A co o tym wszystkim myśli szef ekipy Przemysław?
Tu, z tego co wiem, to jest demontaż podwieszanego sufitu, gdzie zostanie pokazany piękny przemysłowy beton. Nastąpi też w tym momencie malowanie ścian i zobaczymy, co dalej.
Powiem tak, na razie idzie bardzo, bardzo dobrze, to znaczy wszystko się zgadza. Ja jestem w szoku.
Trzeba będzie zastanowić się nad jakimś ciekawym oświetleniem
Kinkiety, lampy, a to górne oświetlenie może w ogóle się będzie można go pozbyć. Dobra, to zobaczmy teraz jeszcze pokoik obrad.
obok.
Też pozbędziemy się sufitu i tutaj możemy zadziałać jakimś bardzo fajnym, super nowoczesnym oświetleniem górnym.
Głównym. Natomiast w tym pokoju musi się znaleźć stół. Dlatego fajne oświetlenie rzeczywiście główne.
Górne oświetlenie, bo ono wtedy dobre krzesła, stół. Myślę sobie, że może jakiś barek w rogu.
Myślę, że barek się też pojawi, plus dodatkowo wykorzystamy takie metalowe półki, które
A właśnie, ja widziałem te genialne metalowe półki, absolutnie fantastyczne jakby.
się muszą tutaj znaleźć.
Tak, bo one charakterem będą nawiązywały do całości.
Muszą się. Dokładnie. Podłogą rzeczywiście trzeba będzie zarówno w jednym, jak i w drugim pomieszczeniu pomyśleć. Czy to będą jakieś ciekawe panele winylowe na przykład, które są dość wytrzymałe i trwałe, czy
Czy to będzie cokolwiek innego, to na pewno nie może być ta wykładzinka.
No wymyślają, kombinują, jak to drugie pomieszczenie zmienić. Jedno od drugiego chce być lepszy.
Praktycznie identycznie jest do zrobienia to wszystko, co W tamtym, większym, to będzie salonik prasowy, a tam jest pomieszczenie pilotów, gdzie byliśmy przed chwilą. Tu jest to samo, odkrycie sufitu. Z tego co wiem, jest zmiana podłogi, obmalowanie tego wszystkiego, doprowadzenie, odświeżenie.
Szef się produkuje, a panowie z ekipy za plecami <laughs> już się uśmiechają, bo chyba wygląda na to, że nie będzie tak dużo pracy.
Wchodzimy z pokoju wypoczynkowego do bardzo komfortowej łazienki.
Która będzie bardzo komfortowa, pod warunkiem, że będzie tutaj przebicie, gdzie powstaną drzwi.
No już je widzę.
Oni widzą tu drzwi, tak? No to będę musiał ich trochę zmartwić, bo jest projekt, tak? Ale potem się okazuje, że w trakcie realizacji ten projekt trochę się zmienia, bo już ci powiem na przykład, że tu, gdzie masz te drzwi przesuwane, no to nie będzie tych drzwi.
Jasne. O, widzisz.
Wiesz dlaczego?
Potrzebujecie większą przestrzeń stworzyć.
Nie, bo podobno to jest ściana nośna i nie możemy...
A, taka drobnostka. <laughs> Jasne.
Taka drobnostka.
Taka drobnostka.
Widzę, że wieści się szybko roznoszą.
Pewne zmiany na zasadzie, że musimy... W pierwszym architektonicznym projekcie było zrobienie bezpośrednich drzwi do sypialni, ale to się zmieniło z prostej przyczyny, że jest to ściana nośna. Było przeniesienie umywalki na drugą stronę i zrobienie prysznicu. Tu mamy dwie toalety. Nie wiem, jak to zostanie rozwiązane architektonicznie, bo czekam też na koncepcję i plan pani architektki, ale dobrze by było zostawić jedną, a na miejscu drugiej zrobić prysznic.
Zrobimy tutaj prysznic, mam nadzieję, z odpływem liniowym. I
No na pewno tak, dlatego że zobacz, mamy spad, jest wszystko przygotowane tak naprawdę.
jest tu już wszystko przygotowane. Tak, tak, tak.
Słuchaj, ale pozbędziemy się tego pomarańczu upiornego, nie?
Bezwzględnie, bezwzględnie.
Kibelek i pisuar.
I to byłby dobry pomysł, bo mamy dwa pomieszczenia, które zostawimy, tylko po prostu zmienimy troszeczkę ich funkcję.
I tutaj ja widzę fantastyczne lustro.
Z piękną umywalką na wejściu. I to zrobimy.
I to zrobimy.
Dokładnie.
Panie, dobre to powiem ci.
No dobre, pohulaliśmy na nodze, ale po co mnie tu przywiozłeś, gdzie ja jestem?
Chciałem ci pokazać nazwa Dobry Stolarz. A czym oni się zajmują to i co w ogóle tworzą, to jest coś niesamowitego. Potem zobaczymy też fabrykę, ale najpierw pójdziemy do Wojtka, żeby z nim o tym porozmawiać.
Cudownie.
Dobra, to chodźmy.
Aż się boję tego, co w tej fabryce się znajduje. Dlatego, że znając Tomka, zawsze coś znajdzie i będzie chciał to wykorzystać w pomieszczeniach, które remontujemy. A nie mówiłem? Ta płyta zostanie wykorzystana pod telewizor na ścianie w salonie. Tak przynajmniej mówił mi Tomek podczas nagrania. Jak widzicie sami, te remonty to ciężka logistyczna praca, zwłaszcza jak zabierają się za remont lifestyle designerzy. Nie wiem, z jakiego materiału są wykonane te kombinezony lotnicze, ale w ogóle nie czułem, że jest 30 stopni, a biegłem szybko do siedziby agencji MAR SA. No i mamy spokój, ciszę, więc spokojnie możemy porozmawiać już teraz z Łukaszem.
Jeśli chodzi o ten obiekt, tak jak powiedziałem, jest to przykład architektury modernistycznej z okresu międzywojennego.
Mhm.
Była to willa dyrektora przygotowana w bardzo ciekawy sposób. Ta willa była podzielona na dwie części, część mieszkalną i część przygotowaną dla osób, które tutaj obsługiwały, czyli dla służby.
Aha. A. Dobrze, a jak to się stało, że potem wy tutaj macie swoją siedzibę?
Tak, powiem może o takiej historii, jak to wyglądało.
<laughs> Tak, dobra.
Ten obiekt ma już prawie 90 lat, więc jest naprawdę wpisany tutaj w mielecki krajobraz i też cały czas był związany z przemysłem. Po wojnie cały czas ten obiekt pełnił funkcje publiczne, czyli były tutaj organizacje młodzieżowe, było to miejsce, w którym pracownicy WSK PZL Mielec mogli spędzać czas wolny, realizować swoje pasje. Na początku lat 90. obiekt ten został przekazany Agencji Rozwoju Regionalnego MAR i właśnie od tamtej pory pełni właśnie funkcje biurowe.
Mhm.
Tutaj, gdzie jesteśmy, była to część taka nocna, z sypialniami, z pokojem dla dzieci, z oddzielną sypialnią dla gości.
Mhm.
Jest też bardzo ciekawy taras tutaj u góry, który my wykorzystujemy do spotkań biznesowych, spotkań z klientami, do zebrań.
No to sobie go zobaczymy. Powiedz mi, czym się dokładnie zajmujecie? Jak pomagacie firmom? Czy jak współpracujecie? Bo to jest też dosyć ważne.
Tak, a więc powiem kilka słów już o samej agencji.
Mhm.
Agencja Rozwoju Regionalnego MAR jest to instytucja otoczenia biznesu, której głównym celem jest tworzenie dogodnych warunków do rozwoju przedsiębiorczości. Agencja powstała na początku lat 90., tak jak mówiłem, i takim głównym celem było wsparcie procesu transformacji gospodarczej tutaj Mielca.
Mhm.
Staramy się działać oczywiście kompleksowo i naszym głównym celem jest to, aby Mielec i region był przyjazny dla przedsiębiorczości.
Dobra, powiedz mi teraz tak, to mamy jeszcze Fundację Biało-Czerwone Skrzydła, bo przecież tak naprawdę robimy remont tych trzech pomieszczeń i to o to chodzi, dlatego też jesteśmy. W jakiej tu wy jakby takiej konfiguracji <laughs> występujecie wspólnie? O.
Więc Mielec oczywiście jest to miasto lotnicze, posiadamy lotniska, tam funkcjonują podmioty, które zajmują się taką branżą lotniczą.
Mhm.
Mamy obiekt właśnie na ulicy Lotniskowej, gdzie jest siedziba fundacji.
Mhm.
Mamy tam dwa podmioty, czyli Aeroklub Mielecki i fundację.
Okej.
I w fundacji właśnie jesteście. Z fundacją nawiązaliśmy współpracę, ponieważ fundacja zajmuje się kultywowaniem lotniczych tradycji i tak się złożyło, że większość samolotów, którymi fundacja lata, to są konstrukcje mieleckie.
Tak. Okej, no to już teraz wszystko jasne i wiecie, dlaczego robimy remont na 5 piloci właśnie w fundacji. I teraz kolejne pytanie, które jeszcze mi się nasuwa. Jakimi budynkami, obiektami zarządzacie?
Powiem może o też takiej filozofii, którą realizujemy, jeżeli chodzi o wsparcie przedsiębiorczości.
Mhm. Okej.
Tutaj zdajemy sobie sprawę z tego, że bardzo ważne jest to, aby wsparcie dla przedsiębiorców było wielowymiarowe i kompleksowe i stąd realizujemy poszczególne elementy. Jednym z głównych są właśnie nasze inkubatory. Inkubatory przedsiębiorczości, gdzie ktoś, kto rozpoczyna działalność lub prowadzi młodą firmę, a więc firmę taką, która jeszcze nie okrzepła na rynku, jeszcze dopiero się rozwija, dopiero próbuje znaleźć swoje miejsce, może uzyskać preferencyjne warunki i wynająć powierzchnię u nas produkcyjne czy też biurowe.
Mhm.
I posiadamy trzy inkubatory, to znaczy dwa są to nasze inkubatory, a jednym zarządzamy inkubatorem miejskim.
Mhm.
Są to inkubatory Intech 1, Intech 2 i Mielecki Inkubator Przedsiębiorczości. Bardzo chętnie pokażę te obiekty. Chciałem jeszcze kilka słów powiedzieć o naszej działalności. Inkubatory oczywiście jest to miejsce, gdzie ktoś dostaje dogodne warunki, natomiast kolejnym bardzo ważnym obszarem, w którym działamy, jest kapitał, który można u nas pozyskać na rozwój firmy, a więc fundusz pożyczkowy. W ramach funduszu pożyczkowego udzielamy pożyczek na preferencyjnych warunkach, pożyczek płynnościowych czy też pożyczek inwestycyjnych. Kolejnym obszarem, w którym działamy, jest to obszar, w którym wspieramy firmy w rozwoju kompetencji pracowników, a więc realizujemy różnego rodzaju projekty szkoleniowe, ale też dotacyjne jako interwencja na rynku pracy. Ważnym obszarem w naszej działalności jest to, że pomagamy w pozyskiwaniu środków na rozwój innowacji w firmach, ale też na rozwój działów ośrodków badawczo-rozwojowych i Na prowadzenie prac badawczo-rozwojowych w firmach. Są to środki w ramach funduszów europejskich. Chciałbym jeszcze dwa słowa powiedzieć o tym, że realizujemy projekt, w ramach którego osoby, które mają pomysł technologiczny, pomysł, który ma potencjał do tego, aby go skomercjalizować, oferujemy wsparcie w ramach tutaj ekosystemu startupowego i realizacji projektu Platformy Startowe. A więc rozwijamy również startupy.
Aha, to dużo tego macie.
Tak, właśnie. Zobacz, jak fajnie się to składa. Jeżeli ktoś w Mielcu chce założyć działalność, ma szansę na to, aby uzyskać fajną przestrzeń na preferencyjnych warunkach na pierwsze 3 lata swojej działalności. Oczywiście może pozyskać kapitał na rozwój firmy, na rozbudowę, na remont, na wyposażenie tej firmy. Może pozyskać środki na przykład na przeszkolenie swojego personelu.
Mhm.
Jeżeli ma pomysł innowacyjny, również wspieramy w pozyskaniu środków na realizację tego rodzaju projektów.
Ale żeby dostać te środki i wziąć udział w tym projekcie, musi być zarejestrowana spółka, firma tutaj na Mielec.
Jest to w zależności od projektów, bo są różne projekty.
Aha.
Niektóre projekty realizujemy szerzej, czyli na przykład na kilka województw, ale zazwyczaj jeśli chodzi o tą działalność gospodarczą, czyli założenie działalności gospodarczej, to tak jest to związane z tym, że działalność jest w naszym obiekcie.
Nie wiedziałem, że Agencja Rozwoju Regionalnego zajmuje się tyloma rzeczami i mieści się w takim budynku, więc jak będziecie jakoś przypadkiem w Mielcu, to warto odwiedzić agencję, ale przed przyjściem warto zadzwonić do Łukasza i się z nim umówić. Do zobaczenia w następnym odcinku, w którym poznacie pilotów i ich podniebne akrobacje.